Raz, dwa, trzy. Oczekiwania versus rzeczywistość. No. Cześć wszystkim, tu Yoto Mama.
Cześć.
Przychodzimy do Was z nowym vlogiem. Słuchajcie, u mnie znów badania. Chociaż na początku ciąży, jak Wam wcześniej mówiłam, planowałam, że będzie jak najmniej badań, ale teraz muszę ogólnie zrobić takie te podstawowe badania ciążowe, żeby w końcu dotrzeć do mojej pani ginekolog po 2 miesiącach. <laughs> Miałam miesiąc temu u niej być. I jeszcze idę zrobić odnośnie boreliozy, już można zrobić, ponieważ minęło prawie 2 miesiące, Western Blot, jakoś tak się nazywa, więc to zrobię. Zrobię też hemoglobinę glikowaną, ponieważ nie chcę w tej ciąży pić glukozy na czczo, ponieważ bardzo źle się czułam w każdej ciąży, po prostu przez 2 dni już prawie wymiotowałam, więc postanowiłam, że w końcu nie będę tego robiła. Kupimy też dzisiaj glukometr i przez kilka dni sobie po prostu przed i po posiłku będę mierzyła glukozę. Życzymy wszystkim miłego dnia. Zostańcie z nami. Jesteśmy na miejscu. Mam nadzieję, że tym razem nie będzie kolejki, ponieważ słuchajcie, za pierwszym razem tu przyjechaliśmy zimą jakoś, nie? W lutym czy w marcu.
Tak.
I była taka ogromna kolejka, że postanowiłam, że będę jeździła gdzie indziej, ale to centrum mamy bliżej. Idź uważnie, nie trzęść tak, powierzyłam ci najważniejszą <laughs> rzecz.
Najważniejsze.
Słuchajcie, aktualizacja. Kolejka jest jeszcze większa niż wtedy zimą.
No.
Mysio mówi, że tutaj po prostu no, sporo starszych osób mieszka tutaj na <laughs> tych osiedlach, ale mi się przypomniało, dlaczego wtedy, jak z Eliaskiem byłam w ciąży, nie było tutaj kolejek, ponieważ była doba koronawirusa. I wtedy po prostu siedzieli w domach.
Tak, dokładnie.
Idziemy teraz do apteki, jedziemy znów tam, gdzie ostatnio zawsze robię badania. Ogólnie obiecaliśmy dzieciom, że szybko wrócimy. Ja mówiłam, nie, tu na pewno nie będzie kolejki, więc wejdziemy do Lidla, zrobimy zakupy, ponieważ jeszcze w sumie po naszej podróży jeszcze nie robiliśmy takich większych zakupów, tylko Masio coś tam kupował drobne rzeczy, ale wyszło jak zawsze. Słuchajcie, w aptece nie ma glukometrów. Pani powiedziała ani płatnych, ani bezpłatnych. Są bezpłatne glukometry? Chyba na zlecenie lekarza bezpłatne glukometry.
Hmm?
Nie ma nic i mówi tylko jeśli na zamówienie. A ja niestety nie mogę czekać, dzisiaj mamy piątek i chciałabym jeszcze dziś załatwić glukometr i w środę na spokojnie pójść do mojej pani ginekolog ze wszystkimi badaniami, ponieważ ja do niej zazwyczaj trafiam też pół na pół. Nie wszystko mam zrobione albo nie wszystkie wyniki jeszcze dotarły, więc tym razem chcę być w pełnej gotowości. Już siedzimy w badaniu z Mysią, który sam sobie żartuje, sam sobie się śmieje i nikt więcej się nie śmieje.
Było dzielne.
<laughs> Słuchajcie, 550 zł. Ale najdroższe to był właśnie ten Western Blot odnośnie boreliozy. A reszta badań, no to niezbyt droga. Zobaczcie, borelioza to IgG, IgM 173 zł.
A reszta to hemoglobina glikowana tylko 46 zł. Reszta nie jest taka droga. Toksoplazmoza też 53, ale razem no to stówka, tak? No to najdroższe to...
Ojej, 550 zł.
<laughs> No, ale przez tą boreliozę.
Pół tysiaka. Pół tysiaka.
<laughs> No straszne, straszne ceny, ale co zrobisz?
No.
Ogólnie przecież planowaliśmy to tak oszczędnie w tej ciąży wszystko.
No i wyszło wszystko to odwrotnie.
<laughs> Odwrotnie. Słuchajcie, póki Mesio jeździł załatwić mi glukometr, ale i tak nie załatwił, no to ja już mam prawie wszystkie zakupy zrobione. Tu mam bób, ściereczki znalazłam. Ogólnie ściereczek nigdy za wiele. Elias bardzo lubi te tortelloni. Ja zawsze mówiłam tortellini, <laughs> a to tortelloni jednak. Wzięłam też 3 melony różne, spróbujemy. Takiego jeszcze nigdy nie próbowaliśmy. Widziałeś, jaki melon, Mesio? Waikiki. Zniknął mój seler bio, który zawsze kupujemy na sok. Ten, słuchajcie, próbowałam i on jest taki gorzki. Ten jest ok, ale tutaj on jest jeszcze taki, słuchajcie, niedojrzały, bardzo zielony.
Już, już.
Co? Już, już.
Już nie trzeba. Ile można? Ile można?
To jest fajne. Nie, tylko nie wiem, czy mu się ten kolor spodoba.
Tu jest makaron bez glutenu.
Mysio, zapomniałaś, że Elia, słuchajcie, on już chyba od tygodnia, może nawet dłużej, nie je makaronu. I jak Mysio dla niego mówi, Eliasko, ty będziesz?
Dokładnie, zapomniałem.
On mówi, nie, ja makaron już nie. On teraz lubi nuggetsy, on lubi teraz owoce jeść. Ogólnie naprawdę bardzo się cieszę, bo z tym makaronem no to był problem. Z nuggetsami też teraz jest problem, ponieważ w domu no, zrobić nuggetsy jest trudniej niż makaron, ale on wtedy musi czekać na te nuggetsy przez kilka dni i musi jeść inne jedzenie, więc mnie to bardzo cieszy. W sumie ta faza na makaron prawie codzienny trwała ile? Powyżej roku, mi się wydaje, że dłużej nawet.
Tak.
Tak jak Maja zaczęła chodzić na gimnastykę, no to on wtedy zaczął też tam jeść tą zupę pomidorową z makaronem, nie?
No.
Więc może ponad 2 lata nawet.
A zupa jeszcze nie wiadomo teraz.
A ta, o, tak, zupa z makaronem, rosołek, nie wiem, czy on zje teraz. Mysiu, możesz się uspokoić. Słuchajcie, Mysiu mnie dzisiaj od samego rana wkurza. Ja obudziłam się w takim dobrym humorze. Od dawna czegoś takiego nie było naprawdę, ponieważ mam teraz ciężkie noce, ciężko mi spać i ogólnie nie mogę znaleźć takiej wygodnej pozycji. Ktoś z dzieci dzwoni, czekaj, zaraz. Sprawdzimy kto. Obstawiam, że Aisha.
Aisha na 100%.
<laughs>
Słucham, Aisha.
Halo? Bo już
Halo, Elias mówi, że chce okulary żółte, których nie mogę nigdzie znaleźć.
Były na górze. Wczoraj były na górze.
Okej.
Dobra, my już wracamy, my już wracamy. Sandałki? Dobra, zaraz. Sandałki są w kotłowni. Takie żółte, żółte.
A sandał, gdzie okulary były?
Na górze przy schodach, przy twoim pokoju.
Znajdziesz, znajdziesz, pa, pa.
A kto przyjechał?
Jeszcze chwilę i będziemy, Tosia przyjechała. Już, pa, pa, pa.
A może zobacz, co tata zrobił.
Bo ty mu zawsze tak robiłaś. <laughs> Jak? Ale fajne. A jeszcze wiesz, lepsze to wyszło niż u ciebie nawet. Pa, u niego nawet się nie rusza twarz. Widzisz, wszystko jakby w tym samym miejscu.
To był oczy.
Naprawdę. Słuchajcie, przyjechaliśmy na basen, ale mój entuzjazm, który był rano, już tak powoli zanika. I ja ogólnie przyjechałam tutaj, żeby zjeść obiad, ponieważ tutaj zazwyczaj jest rosół, jakieś takie dobre jedzonko, jakieś kasze, sałatki.
Chodź, Elias. Elias, proszę nie powtarzać tego.
Mama, a będziemy mogli... Mama,
Nie, to nie grzyb, to jest żołędź.
będziemy mogli kolejne zdjęcie zrobić przy tym pingwinu.
No dobra.
Zrobisz nam kolejne zdjęcie?
Boże, Maja jest taka...
Może to będzie miniaturka.
<laughs> Słyszałeś? Może to będzie miniaturka. Maja jest tak ostatnio rozgadana, bo w drugą stronę.
A nie jest... A, no L, A, F, I,
Bilety rodzinne. Żebyś się nie zgubił.
Ale
Nie słychać.
Wy jak chcecie, a ja idę jeść.
Jak jeść? Dopiero wyszliśmy.
Najpierw tu się pokąpiemy i później...
Nie, bo będę mokra, nie chcę się moczyć teraz. Ja mogę sama pójść.
Nie! To też chcę!
Przed tobą.
Płodne dziewczyny, a faceci poszli się kąpać.
Smacznego wszystkim, kto teraz je. I różowa łapka w górę.
O, dawno Majusia nie było łapki w górę różowej, prawda? Gdzieś, a, tu jest Elia.
Mama, mogę wejść?
To idźcie.
To wypiął moja pierwsza!
Idźcie, wy pierwsze.
Moja pierwsza!
Bardzo zimne?
O, aż ja się nadziała.
To ja czuję takie mrowienie, takie mrowienie.
Tam.
Uuu! Jak?
Cieplutko! O, jaka ciepła!
Tak się wydaje.
Jestem ocieplona! Zaiste tak zostaję, a później nie!
Nie, Zaisza mnie nie zostawiaj!
Płynie, płynie, płynie!
Dobrze, brawo!
Ale...
Widzisz? Teraz do Aiszy, dawaj. Raz, dwa, trzy.
Teraz do...
Tak, Aisza, musisz się oddalić trochę.
A, Maja mnie uderzyła nogą!
Brawo! Widzisz? Teraz do Aiszy.
Maja mnie uderzyła!
Dasz radę! Nie, my ciebie nie męczymy. Dawaj!
Dawaj!
Dasz radę, Maja!
Dawaj!
No proszę.
Yeah!
Mam będzie siedzieć?
Tak, ja siedzę, tak! Okej.
Hello!
Chcesz kamerkę? Czekaj, czekaj. Już.
Jest włączona?
Zaraz sprawdzę. Tak.
Jest włączone już. Słuchajcie, zamoczyła mi się kamera, więc zostawiam ją w szafce, aby się suszyła. Widzimy się z wami za chwilę. Jak tam, Eliasku? Fajnie było. A jeszcze wysuszyłaś mu włosy? Tak dobrze, tak dobrze, naprawdę.
Dwie suszarki miał.
<laughs> Mysio, jak fajnie widzisz mieć tyle dzieci. Zobacz, każdy wszystko ustawi dla mnie, ja tylko usiadłam.
Ej, Aisha, to było moje. Nie, ja sobie
Wracamy do was kolejnego dnia. Przyjechaliśmy do Ikea.
Nóż i sos.
Mesio ogólnie nie chciał bardzo, ale jako pierwszy poszedł jeść. Ja jeszcze wcześniej, jak byliśmy w domu, powiedziałam, że chcę pojechać do Ikea, to zjeść. On mówi, co ty tam będziesz jadła?
No właśnie.
Słuchajcie, dzisiaj jako pierwszy pędzi po prostu <laughs> tutaj do restauracji.
Tak.
A jeszcze potwierdza. Ogólnie przyjechaliśmy tutaj do Portu Łódź. Muszę wejść do H&M, ponieważ już się nie mieszczę w swoje leginsy ciążowe z Sinsay.
Ty najpierw zjesz, wtedy.
Dziewczyny. Swoje ciążowe leginsy z Sinsay, więc muszę kupić jakąś zamianę. Dziewczyny, ja wszystko widzę. Ma już.
Zupę. O siedzenie.
No jak tak można żyć?
Nie, no bo ja chciałam, no bo Aisha je, ja sobie chcę się napić. Aisha bierze z rąk.
Maja, jeszcze ci planowałam dzisiaj wieszaki kupić, ale chyba nie kupię, wiesz?
Ale Aisha.
<laughs>
Nic nie robiłam.
Jesku, dobra zupka. Tęskniłeś za pomidorową? Słuchajcie, jeszcze w tym vlogu mówiłam, że Elias już nie je makaronu. Widzę, że jednak zupa zostaje, tak? Okej.
I jeszcze nagrać.
To... A, jeszcze nuggets, okej. Patrzcie na szczęśliwą Aiszę. Ogólnie ona jako pierwsza zrobiła zakupy. Byliśmy w Stradivarius, ona kupiła spódnicę, shorty, dwie koszulki. Taka szczęśliwa. Później weszliśmy do H&M po moje ubrania ciążowe. Aisha od razu sobie wybrała torebkę, kokardkę. <laughs> Słuchajcie, jak wrócimy do domu, to wam wszystko pokażemy, ponieważ czas nas goni. Mesio powiedział, że mamy tylko godzinę i jeszcze musimy zdążyć z Aiszą do Ikea, więc wszystko wam Maja tu nam prezentuje.
I pobawić.
Kręciołka.
Jak? Dobrze, dobrze, zobacz.
Ja by spadłam od razu.
No, brawo!
Wszyscy była.
Hmm?
Tam był kaktus, wszyscy była.
A słuchaj, Aisha, od razu bierzemy foremki do lodów, ponieważ te nasze foremki zostawiliśmy w Tunezji, po prostu zapomnieliśmy. I słuchajcie, Elias przypomniał, ja nawet nie pamiętałam. Ja akurat robiłam wtedy w Tunezji dla dzieci lody, banan i masło orzechowe. Naprawdę tylko Elias pamiętał. Od razu kupimy dla maluszka takie ręczniczki. <laughs> Takie ręczniczki miałam też z Mają, później z Eliaskiem. Z Aiszą akurat nie miałam.
Chyba za wcześnie.
Na pewno Aisza?
A?
<laughs> Na pewno! I przyjechałam do Ikea właśnie po te wieszaki.
To chcę do szafy.
Kto z nas robi zakupy?
Ja.
<laughs> Też jest ciekawe. Który kolor? Ten beżowy fajny.
Beżowy? Ja powiedziałam beżowy.
Ogólnie na lato się przykrywać. To jest bawełna, tylko muszę znaleźć ten największy. To chyba to.
Czyli jaki rozmiar?
230 na 250. Jeszcze co tu się dzieje? <laughs> Słuchajcie, wracamy do was kolejnego dnia, Aisza już w nowych ubraniach. Chciałam powiedzieć, że chciała się pochwalić, ale nie. Ubieramy się i znów idziemy do Ikea, ponieważ chcemy kupić szafkę. Szafkę tutaj, nie szafkę, komodę tutaj dla Aiszy, zamiast tego czegoś.
Żeby włożyć tam moje włosy.
Nie. Ogólnie chcemy po prostu komodę, tak?
Jeszcze lustro.
Nieotwartą przestrzeń.
Taki duży, taki jak to.
Przesadzasz. Już, czyli większy, tak? Kupiliśmy też wentylator za naprawdę śmieszne pieniądze i on się sprawdza.
One się śmieją?
Był <laughs> pokazany ten wentylator na Instagramie i były też pytania o niego. Ten wentylator kosztował jakoś trochę powyżej 80 zł. Na pewno nie 90, 84 chyba. On ma trzy tryby różne pracy. Zobaczcie, ten większy. Tak, on chodzi głośno. Tu też jest regulacja, można go podwyższyć albo obniżyć. Ogólnie ten wentylator docelowo był kupiony do sypialni i on zazwyczaj tam stoi, tylko że w dzień Aisha go przynosi do siebie. I ta głośność w sumie nie przeszkadza. Maja i Elias lubią nawet spać pod taki biały szum, więc to jest w sumie nawet na plus. Aisha kupiła taką białą bluzeczkę i taką beżową. Ogólnie wcześniej beżowych chyba nie miałaś, nie?
Nie.
Pokaż spodenko, shorty. Bardzo mi się podobają i ja sama sobie chciałabym takie kupić, tylko że teraz nie mogę, no bo się nie zmieszczę.
I moje nowe krzesło muszelka i...
Ogólnie oczekiwania versus rzeczywistość, no trochę się różnią.
Nie bardzo.
Tutaj, jeśli mi się uda, to wam pokażę zdjęcie, jak miało wyglądać to krzesło. Aiszy się bardzo podoba, ale ja chciałam i szukałam, żeby ten kolor, ten róż nie był taki pudrowy i na stronie tak wyglądał. Ale też wydaje mi się, sorry, że podsunęłam, ale też mi się wydaje, że to krzesło jednak jest trochę niskie, nie Aisza? Usiądź proszę. Nie, nie jest. Kupiłam dwa, dla Aiszy i dla Mai, takie same, ale dla Mai jednak chciałabym zamienić i kupić nowe, tylko na kółkach, żeby można go było podwyższyć. Jak? Pokaż, jak piszesz, na przykład. Na niby. Trochę, no mówię ci, trochę za niskie.
Co?
Nie?
Nie.
<laughs> No jak Aiszy się podoba, to trudno. A więc tak jak wam mówiłam wcześniej, znów jedziemy do Ikea.
A ja.
Ogólnie pomysłodawczynią była Maja, która bardzo chce znów pójść na plac zabaw i robić te fikołki.
Jeśli uda nam się kupić jakąś komodę dla Aiszy, no to wam w którymś tam vlogu to nagramy. Dzisiaj już nie zabieram kamery, nie chcę niczego nagrywać, ponieważ już jestem zmęczona.
A ja idę na zakupki.
Aisza jedzie oczywiście wydawać pieniądze. Ale ja naprawdę chcę dla niej kupić tą komodę, żeby ona już ten pokój naprawdę miała jakby wykończony do końca. I jeszcze drzwi. Drzwi musimy zamówić. Drzwi już są wyceniane, ponieważ te drzwi muszą być na wymiar i mało kto chce robić takie drzwi ze skosem. I ogólnie w jednym miejscu pani powiedziała dla Mesio, że nie istnieją takie drzwi, nie da się zrobić. Możemy zrobić takie normalne i tu będzie jakby dziura. Ale Mesio <laughs> mówi, jeśli są drzwi na wymiar i państwo robicie drzwi na wymiar, no to te drzwi mogą być nawet okrągłe i musicie je zrobić, ponieważ one są na zamówienie, tak? Na wymiar. I pani powiedziała, no tak, tak. Wydaje mi się, że ona po prostu chciała pójść na łatwiznę. Kończymy już tego vloga. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia, do kolejnych filmów, vlogów. Pa, pa!